Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku testujemy sobie dwie Coca-Cole, limonkową i wiśniową. Więc zaczynamy. Najpierw zaczniemy od limonkowej, mi się wyda, od cytrynowej w sumie. Hop. Uuu, lemon. Dobrze, więc robimy test smaków. Hmm. Ogólnie smakuje jak zwykła cola, czuć ten smak coli, ale jest kwaśna. No, ciekawe. No tak osiem na dziesięć. Dobrze, teraz robimy teścik wiśniowej. I tu mam nadzieję, że będzie naprawdę dobre. Tam było czuć ten smak cytryny. A więc zaczynamy. Oj, czuć, zdecydowanie czuć. Czuć tą wiśnię. Czuć posmak tej słodyczy, tego cukru. Dobre. Myślę, że to ocenimy sobie na nawet dziewięć na dziesięć albo dziewięć i pół. Więc tak się zaprezentuje. osiem na dziesięć i dziewięć na dziesięć. Piszcie w komentarzach, jakie są wasze ulubione smaki Coca-Coli, albo jakie chcielibyście, żeby był smak Coca-Coli kiedykolwiek. No i oczywiście wbijajcie łapki w górę i subskrypcję. A na tysiąc lajków wrzucam specjal z różnymi dziwnymi słodyczami z Dirta i z Żabki. Także pozdrawiam i bye bye.